Witam serdecznie w otwartej pracowni. Barbara Palewicz Ryży, na co dzień sztrykowanie na ekranie. Dzisiejszy odcinek skierowany jest do osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z szydełkiem. Z szydełkiem, które mm, może być nieco przerażające, ale przy odrobinie podpowiedzi na pewno okaże się, że spędzicie wiele miłych chwil z włóczką i szydełkiem właśnie. W jednej z moich ulubionych, nieco sfatygowanych książek Roboty i robótki na zimowe wieczory znalazłam opis wykonania elementów, takich szydełkowych elementów do zszywania. I nie pojawia się tu chyba właśnie ta nazwa, którą wcześniej Wam podałam, czyli babcine kwadraty, ale sama idea jest właśnie taka, żeby wykonać, tutaj mamy najpierw takie kółeczka, ale mogą być też kwadraty, które odpowiednio dobrane można połączyć. Tutaj mamy zaproponowane kamizelki, mogą to być poduszki, mogą to być pledy, takie potężne koce. A ja przyniosłam dzisiaj pisemko, to jest akurat szydełkowe lato, dodatek ekstra do Sandry. Takie gazetki dostępne w kioskach. Ta gazeta już ma wprawdzie dziesięć lat, ale świetnie się trzyma. I myślę, że lato się rządzi swoimi, swoimi prawami i taka torba jest absolutnie dalej modna. To jest taka, taka torba, która jest z poszywanych kwadratów i te akurat, jak widzicie, mają, są takie mało kolorowe, a często te babcine kwadraty są pełne, pełne kolorów. Tutaj mamy też taką, taką bluzeczkę, którą, no może nie, nie są to takie klasyczne y, babcine kwadraty, bo tutaj one są bardziej ażurowe, ale sama zasada jest bardzo podobna. Hmm, ale co jeśli nie mamy gazet, nie mamy książek, no to zawsze mamy jeszcze internet. To może zrobimy tak, że spróbujemy wyszukać w internecie najprostszy babciny kwadrat. Kwadraty. O, nawet nam podpowiada wyszukiwarka na szydełku. Babcine kwadraty na szydełku i nie będziemy się posiłkować zdjęciami czy filmami, ale tutaj mamy, och super, już widzę z daleka, że jest bardzo prosty. Ze strony hmm, wzory szydełkowe, to szydełkowy świat. Zajrzyjmy tutaj i ten kwadrat składa się wyłącznie ze słupków, które są oznaczane jako taka literka T z poprzeczką. Tutaj mamy to widoczne i z oczek łańcuszka. To co? Ja myślę, że nie ma co czekać, tylko zabieramy się do roboty.
Kwadracik rozpoczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka. Te pięć oczek będzie stanowiło te pierwsze kółeczko. Warto je dobrze zamknąć. Można to zrobić na przykład oczkiem ścisłym, czyli przeciągając włóczkę bez dodawania żadnej pętelki. Teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka, które zastąpią nam jeden ze słupków, a następnie wykonujemy dwa oczka łańcuszka, które będą podstawą, w którą wczepią się słupki z kolejnego okrążenia. I teraz, żeby wykonać słupek, nawijamy najpierw włóczkę na szydełko, potem nawijamy włóczkę na szydełko, ale pod spodem przez to kółeczko. I teraz przez dwa i przez dwa, czyli przez dwa i przez dwa. W tym naszym pęczku, zerknijmy jeszcze tutaj, w tym naszym pęczku mamy trzy takie słupki. Musimy więc tą operację powtórzyć trzykrotnie. Tutaj u mnie są dwa. A teraz już wykonujemy trzeci. I kolejne miejsce, w którym w następnym okrążeniu będą się pojawiały słupki, czyli to nasze, ta nasza podstawa. I teraz słupek, kolejny słupek. I każdy z takich pęczków wygląda niemal identycznie. Niemal, bo ten, który mamy tutaj na początku, pamiętamy o tym, że pierwszy słupek został zastąpiony przez trzy oczka łańcuszka. Tutaj nie możemy zapomnieć o tej podstawie do kolejnego pęczka. Kolejny słupek. Słupek to już właśnie jesteśmy przy trzecim pęczku wykonywanym. No, w przypadku kwadratu bardzo fajnie, bo to się wszystko dzieli przez cztery. Teraz wykonujemy podstawę kolejnego pęczka Tutaj będzie nam się ten ogonek przewijał, więc możemy go nawet wpiąć pod ten słupek, żeby był już tak zasłonięty, zakończony. I pamiętamy o tym, że pierwszy pierwszy pęczek składa się też z tych oczek łańcuszka. Tutaj wykonujemy oczko ścisłe, czyli wkłuwamy się w dwa oczka łańcuszka, czy dwa oczka łańcuszka, to jest jedno oczko łańcuszka, tylko dwie nitki i przeciągamy bez dodawania kolejnej, kolejnej pętelki. Dzięki temu, że tu przykryłam tą nitkę początkową, to można to oczko jeszcze tak delikatnie zaciągnąć. Wskakujemy do następnego rzędu, czyli wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Zerknijmy, jak to wygląda na schemacie. Tu jesteśmy w tym miejscu, czyli wskakujemy do następnego rzędu i przyjrzyjmy się, tutaj mamy dwa oczka łańcuszka, które są podstawą kolejnego pęczka. Ten mój kwadracik jest na razie malutki. No nie będę z Wami robiła całego, całego kwadratu, chociaż <laughs> przyznam się szczerze, że trochę mnie, trochę mnie to korci. No ale wtedy ten odcinek otwartej pracowni byłby zdecydowanie za długi. Pokazałam Wam, jak wyszukać w internecie wzory babcinych kwadratów. No, jest tego całe mnóstwo i widzimy, że mogą być dowolne kolory, dowolne rozmiary. Ten, który dzisiaj wykonaliśmy razem, to jest taki najprostszy, ale można go urozmaicić, jeżeli dobierzemy odpowiednio kolory. Można go, do, do jego wykonania można wykorzystać resztki włóczek, które macie, to wtedy jeszcze, jeszcze się na coś, na coś przydadzą. To tyle na dzisiaj. W otwartej pracowni zobaczyliście, jak wykonać babcine kwadraty. Mam nadzieję, że spodobają się Wam tak jak mnie i nie będziecie mogli się oderwać. Mam nadzieję, że będziecie się rozwijać i poszukiwać nowych wzorów i że odnajdziecie mnóstwo radości właśnie w rękodziele. Bardzo serdecznie dziękuję za dziś. To tyle w tym odcinku Otwartej Pracowni, gdzie opowiadałam o babcinych kwadratach. Zachęcam do oglądania, zapraszam na kolejne odcinki Otwartej Pracowni. Lajkujcie, subskrybujcie, tam wszystko trzeba kliknąć na dole. Wy to widzicie pewnie lepiej niż ja. Widzimy się w następnych odcinkach.